No.
No to co ty, może byś się zdecydowała, a nie? Jest to trochę tak krzywa sytuacja, no.
No wiem, no muszę porozmawiać o tym z moją panią psychoterapeutką, bo nie wiem, która relacja jest dla mnie lepsza. George, z jednej strony bardzo chciałabym być z tobą, ale boję się, że znowu mnie skrzywdzisz i znowu podniesiesz na mnie rękę.
To się zastanów lepiej, zastanów się, Sasza. No i co? To jest normalne, tak robi facet, prawdziwy facet. A nie jakiś chłop, no.
No ale może...
Weszłeś do jego samochodu, uśmiechnięta. Więc nie pierdol. Przestań pierdolić, Sasza.
O, George.
Daj sobie spokój już z tym czarowaniem. Bo czarować to co możesz iść, kurwa, nie wiem, do cyrku. Daj mi już spokój, daj mi już spokój! Nie dzwoń do mnie, Sasza!
Proszę, George.
Nie dzwoń!
George, nie. George. O. Oh, shit.